Um. Witajcie, z tej strony Ernest AgroTeam. No i co? Musimy dokończyć te sianokosy. Dwójeczka. Dokończymy sobie. A. Czekajcie, muszę to tu przełożyć koło i cyk. O, dobra. Jest już zgrabiarka zrobiona. Teraz tylko powolutku tutaj. Zostawcie sobie lajka. W ogóle tak, przypomnę. Żebyście zostawili, bo no, ja to już nie wiem. Nie musicie zostawiać, po prostu ja was nie zmuszam. No ale sobie zrobimy dwójeczka. O. Zaraz będę musiał też osiemdziesiątkę przestawić. Cyk. Subujcie mój kanał, subujcie też kanał ee, Żelka, czyli mojego kolegi, subujcie. Nazywa się Żelek trzy trzy jeden, jak dobrze pamiętam. Ale pewnie tylko wam wyskakujemy jako... Nie wyskakujemy pewnie wam, jak w wyszukiwarce wam wpiszecie naszą nazwę. Pewnie tylko po filmikach wyskakuje. Ale no dobra. Lecimy.
A, ale kopci. No ale musi kopcić. Diesel musi kopcić. Zaraz też będę zgrabiał. Nie wiem, czy dwójeczka to odpowiedni bieg? A na przykład trójeczka. To chyba już trochę za szybko. Napiszcie mi na, e, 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 no, na jakim biegu przetrząsacie, zgrabiacie, kosicie. No bo ja tak przetrząsam na dwójce. I zgrabiam pewnie, będę zgrabiał też na dwójce. A koszę to ja na trójce koszę. Ale to zależy od ciągnika, co nie? Jeden ciągnik może być na przykład na dwójce yy, wolniejszy, drugi yy, ten może być szybszy na dwójce. A na przykład ten, kto ten robił ciapkiem i przetrząsał właśnie ciapkiem. To ten, kto przetrząsał ciapkiem, to niech mi powie, na jakim biegu przetrząsał i zgrabiał, zgrabiał właśnie. Taką zgrabiarką. Oj, pewnie zaraz będę musiał osiemdziesiątkę przestawić. Jeszcze to kółko to oki.
Luz. I od razu przestawiam. Luz. I jeszcze tak złożę prasę. Znaczy, co ja mam tą, z tą prasą? No, kosiarkę, nie prasę. O, dobra. Jeszcze trochę tutaj podjadę. Dobra. Luz. Gasimy. Lecimy do trzydziestki. Dwójeczka i kita. Kręć. Kręć. Dobra. Zaraz się poprawi tamto. I tak cyk. I na maksa. Tutaj takiego omijaka zrobiłem. O. Tutaj. I to. Dobra. Mm. Dobra, no i już zrobione. A, nie z tej strony. Ale tu sobie przeskoczę.
Dobra. To teraz tylko to zgrabić. A, dobra. Już od razu te kółka przestawię. Dobra. Luz. Tylko żeby się nie połamały te gwiazdy, bo tutaj na ziemi to żeby się nie połamały. Tak na razie na jedynce. Dwójeczka. O, no i dobrze idzie. Witam was też za stadu, za sterów osiemdziesiątki. O. Światła. Kogucik. Ej, świeci się? Świeci się, dobra. Lampy świecą? Świecą, dobra. Lecimy. Bo za to, że osiemdziesiątka już nie będzie potrzebna, to wrócę osiemdziesiątką na gospo. Oj! No następny jedzie. Przepuszczam go. No nie da się wyjechać z tej ulicy. Tu nic nie jedzie. Tu nic nie jedzie. Dobra, i teraz szybko.
No i lecimy na gospo. A jakby to, to przepraszam za ścinki. No, no bo to trochę są. Kierunkowskaz. Już zgaszam koguta. Światła. O, tam bizonik stoi. Luz. Dobra, jestem już na trz-, w trzydziestce. Mm. Dwójeczka i kita. Ja pewnie zaraz będę się żegnał. Oj, tutaj to właśnie niebezpiecznie. Ja pewnie zaraz będę się żegnał z wami. Bo zaraz i tak już kończę. Pole, łąkę. No więc e, dajcie łapkę w górę, subika. A ja będę się z wami żegnał.
To teraz to trzeba um, tak zakręcić. O, tak. No dobra. No więc co, ja się z wami żegnam. Luz. No i co? Nara.